Linia dwadzieścia sześć. Kierunek Wiatraczna. Następny przystanek Metro Młociny. Przystanek Metro Młociny. Następny przystanek Metro Młociny. Przystanek Metro Młociny. Następny przystanek Nocznickiego. Przystanek Nocznickiego. Następny przystanek Popiela. Przystanek Popiela. Następny przystanek Bogusławskiego. Przystanek Bogusławskiego. Następny przystanek Cmentarz Wawrzyszewski. Przystanek Cmentarz Wawrzyszewski. Następny przystanek Aspekt. Przystanek Aspekt. Następny przystanek Aleja Reymonta. Przystanek Aleja Reymonta. Następny przystanek Konrada. Przystanek Konrada. Następny przystanek Ogrody Działkowe Bemowo. Przystanek Ogrody Działkowe Bemowo. Następny przystanek Piastów Śląskich. Przystanek Piastów Śląskich. Następny przystanek Nowe Bemowo. Przystanek Nowe Bemowo. Następny przystanek Nowe Bemowo. Przystanek Nowe Bemowo. Następny przystanek Wrocławska. Przystanek Wrocławska. Następny przystanek Radiowa. Przystanek Radiowa. Następny przystanek Dywizjonu trzysta trzy. Przystanek Dywizjonu trzysta trzy. Następny przystanek Kazubów. Przystanek Kazubów. Następny przystanek Metro Bemowo. Przystanek Metro Bemowo. Następny przystanek Czumy. Przystanek Czumy. Następny przystanek Hala Wola. Przystanek Hala Wola. Następny przystanek Synów Pułku. Przystanek Synów Pułku. Następny przystanek Ciepłownia Wola. Przystanek Ciepłownia Wola. Następny przystanek Połczyńska Parking. Parkuj i jedź. Przystanek Połczyńska Parking. Parkuj i jedź. Następny przystanek Fort Wola. Przystanek Fort Wola. Następny przystanek Sowińskiego. Przystanek Sowińskiego.
Następny przystanek Reduta Wolska. Przystanek Reduta Wolska. Następny przystanek Elekcyjna. Przystanek Elekcyjna. Następny przystanek P K P Wola Wolska. Przystanek P K P Wola Wolska. Następny przystanek Sokołowska. Przystanek Sokołowska. Następny przystanek Metro Płocka. Przystanek Metro Płocka. Następny przystanek Zajezdnia Wola. Przystanek Zajezdnia Wola. Następny przystanek Okopowa. Przystanek Okopowa. Następny przystanek Wola Ratusz. Przystanek Wola Ratusz. Następny przystanek Kino Femina. Przystanek Kino Femina. Następny przystanek Metro Ratusz Arsenał. Przystanek Metro Ratusz Arsenał. Następny przystanek Stare Miasto.
The Old Town.
Uwaga! Wysiadanie na jezdnię.
Mind the cars, you are exiting to the roadway.
Przystanek Stare Miasto.
The Old Town.
Uwaga! Wysiadanie na jezdnię.
Mind the cars, you are exiting to the roadway.
Następny przystanek Park Praski. Przystanek Park Praski. Następny przystanek Dworzec Wileński. Przystanek Dworzec Wileński. Następny przystanek Ząbkowska. Przystanek Ząbkowska. Następny przystanek Kijowska. Przystanek Kijowska. Następny przystanek Aleja Zieleniecka. Przystanek Aleja Zieleniecka. Następny przystanek Lubelska. Przystanek Lubelska. Następny przystanek Bliska. Przystanek Bliska. Następny przystanek Gocławska. Przystanek Gocławska. Następny przystanek Praga Południe Ratusz. Przystanek Praga Południe Ratusz. Następny przystanek Międzyborska. Przystanek Międzyborska. Następny przystanek Kickiego. Przystanek Kickiego. Następny przystanek Wiatraczna. Przystanek Wiatraczna. Następny przystanek Wiatraczna. Przystanek Wiatraczna. Przystanek końcowy.